Wielu postanawia w takiej chwili wziąć do ręki telefon, odwiedzić znajomych na Facebooku. Koleżanka ma migrenę, kolega chwali płytę artysty, pisząc, że ten, którego chwalił przed tygodniem, może pakować manatki. Dowiadujesz się, że Australia spłonęła już cała, Ewelina nie lubi języków obcych. Przeglądasz artykuł o maltretowanym dziecku, czytasz, że homofob pobił geja, gej uraził katolika, koronawirus jest już blisko. Włączasz telewizor. Na jednym kanale mówią, że wszystko jest wspaniale, a jedyny problem to ci kłamcy i złodzieje z opozycji. Przełączasz na inny kanał, a tam również po polsku mówią, że dramat, że chamstwo u władzy, że tak źle nie było jeszcze nigdy. Nie wiesz, czy zostać, czy uciekać z kraju. A jeśli uciekać, to dokąd? Na razie uciekasz do telewizji śniadaniowej. Tam mówią o raku, grypie i potrawach z dyni. Dowiadujesz się, że jesteś niemodny. Zachwalają szczepienia dla dzieci, ale przecież w internecie czytałeś, że powodują autyzm albo zabijają. Trzech kolesi mówi, jak poderwać dziewczynę. Mleko znów jest niezdrowe, lodowce topią się nieustannie. Na koniec zespół gra i śpiewa o miłości. Jest też inna droga. Samoobrona. Postanawiasz odciąć się od wszystkiego, co pochodzi z zewnątrz, a wiesz, że ci szkodzi.
I see trees of green, red roses too.
Bo wiesz, co ci szkodzi. Jesteś w stanie poczuć obecność tego w ciele, a przede wszystkim w umyśle.
I see them bloom for me and you.
Stanowczo eliminujesz z codzienności wszystko, co sprawia, że gaśniesz, że czujesz dyskomfort.
And I think to myself,
Chronisz się ciszą przed szalejącymi na zewnątrz mentalnymi wirusami.
what a wonderful world.
Ktoś to sprawdził, a ja postanowiłam zastosować.
I see skies of blue and clouds of white, bright blessed day, dark sacred night, and I think to myself,
Wybieram. Oglądam tylko filmy i to takie, które inspirują do bycia lepszym człowiekiem. W sieci szukam wyłącznie treści, które pomagają mi trwać w spokoju. Nie słucham tych, którzy twierdzą, że czegoś mi brak. Wiem, że dźwignią handlu jest strach. Wiem, że wszystkie systemy, dzięki którym funkcjonuje ten świat, właśnie naszym strachem są zasilane.
what a wonderful world.
Nie interesuję się ludźmi, którzy mają ciemną, niską energię.
The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by.
Nie obserwuję ich, nie czytam. W samotności i ciszy, gdy resztki starej trucizny wyparują, uczymy się wrażliwości, która pozwala błyskawicznie rozpoznać ten mrok.
I see friends shaking hands, saying, how do you do?
I choć czasami trudno w to uwierzyć, po tej planecie wciąż chodzą ludzie, którzy pragną, by świat ozdrowiał.
They're really saying, I love you.
Szukam ich nieustannie. Bardzo chciałabym, by kiedyś zobaczono we mnie jednego z nich.
I hear babies crying. I watch them grow.
They'll learn much more than I'll never know. And I think to myself, what a wonderful world.